Dzień dobry wszystkim słuchaczom, tym przypadkowym jak i regularnym. Dzisiejszy odcinek będzie nieco inny niż pozostałe, ponieważ czeka nas małe podsumowanie poprzednich czterdziestu dziewięciu odcinków, ale żeby nie było nudno, w tle z konkursem. Jednak o tym nieco później powiem więcej. Ponad rok temu zaczęliśmy naszą serię od tego, kim i czym są istoty ezoteryczne. Więc jeśli jesteś wrażliwą osobą, a być może sądzisz, że nawet przewrażliwioną, jest to coś zdecydowanie dla Ciebie. Polecę wtedy także odcinek o empatach. Niewykluczone, że i tam rozpoznasz siebie. Kolejnym ważnym tematem, który był poruszany, było oczyszczanie wszelkich talizmanów, amuletów oraz kamieni. Jeśli nie wiesz, jaka jest różnica pomiędzy pierwszymi dwoma, to tak się składa, że i to zostało już omówione. Z kolei ludzie lubiący żyć w zgodzie z naturą i Matką Ziemią mogą być zainteresowani tym, jak stworzyć własną wodę księżycową lub obchodzić sabaty. Kiedy dziękujemy, a kiedy prosimy o więcej łask. Jeśli chętnie podróżujesz, wybierz się szlakiem kamieni diabelskich. Sam zbadaj, o co z nimi tak naprawdę chodzi. Dla osób interesujących się wróżbami i magią powstały odcinki o faktach i mitach dotyczących tarota oraz o tajnikach pracy chiromanty, czyli osoby wróżącej z dłoni. Na playliście jest także pozycja z wróżbami na ten zatrważający rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Podzieliłam się także moją wiedzą na temat laleczek voodoo, choć nikomu nie polecam brać się za ich tworzenie, ponieważ wszystko na tym świecie ma swoją cenę. Za to z bezpieczniejszych tematów podałam instrukcję, w jaki sposób poprawnie wykonać oczyszczanie domu lub mieszkania, ponieważ nie należy bagatelizować tego, w jakiej energii sami żyjemy. A z tym już się zazębia historia prawdziwa opętania. Nieco dramatyczna opowieść, ale z przestrogą w tle. Bo trzeba pamiętać, że świat ezoteryki bywa także niebezpieczny dla niedoświadczonych. Niemniej jednak pojawił się odcinek o tym, w jaki sposób wesprzeć swoje zdrowie w pełni bezpiecznymi rytuałami. Bo przecież zdrowie jest bezcenne. A jeśli je masz, to posłuchaj o przyciąganiu dobrobytu. Pośród nas są zapewne ci, którzy fascynują się starymi legendami i tym, co nie zostało jeszcze zgłębione przez naukę. Tutaj mogę zaproponować odcinek dotyczący mar nocnych, co to od zarania dziejów nękają Bogu ducha winne osoby. Ponadto pojawiły się opowieści o tajemniczych kryptydach. Za to w temacie paranauki został omówiony samozapłon człowieka, spontaniczne przenoszenie się w czasie oraz niewyjaśnione historie tego świata, o których możemy snuć jedynie przypuszczenia.
O ile jesteś fanem wszelkiej duchowości i poszukujesz siebie, rozwijasz w sobie to, co nienamacalne, to powstały odcinki o reinkarnacji z odesłaniem do literatury fachowej oraz dowodami potwierdzającymi tą tezę. Warto też rozpocząć swoją przygodę z kamieniami, dowiedzieć się o ich mocy i jak można je wykorzystać w życiu codziennym, budując z nich siatki kryształowe. Jeśli jednak już wiesz nieco na temat ezoteryki, to prawdopodobnie posłuchasz chętnie o kronikach Akaszy lub o tym, jak odnaleźć swojego przewodnika duchowego. Nie mogło tutaj zabraknąć omówienia wątku aury, meridian czy dzieci indygo, kryształowych i tęczowych. Z dziedziny ezopsychologii możecie posłuchać o wampirach energetycznych i dzięki temu wyeliminować takich właśnie negatywnych ludzi ze swojego życia. Jako matka możesz także dowiedzieć się z odcinka o urokach, jak zabezpieczyć swoje dziecko właśnie przed takowym złym wpływem innych osób. Jeżeli przeżyłeś utratę kochanego zwierzaka, warto posłuchać o teorii, w myśl której nasi futrzaści przyjaciele nie odchodzą od nas na zawsze. Podobna teza dotyczy śmierci ludzkiej, z tym, że opowiedziałam o zupełnie bezpiecznych sposobach na kontakt z tymi bliskimi, których utraciliśmy. Tak więc pokrótce podsumowałam, o czym już była mowa. Jeśli wpada Ci do głowy jakiś temat, któremu miałabym poświęcić odcinek, napisz o tym proszę w komentarzu. A więc teraz przechodzimy do konkursu, w którym można wygrać mieszankę kadzideł żywicznych zmieszanych specjalnie dla wygranego o wartości kilkudziesięciu złotych i voucher na dwa małe rozkłady tarota. Zwycięża osoba, która do dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do godziny dwudziestej pierwszej napisze w komentarzu prawidłową odpowiedź na pytanie konkursowe, a jest ono następujące. Jaka jest różnica między białym a czarnym pentagramem? Dziękuję wszystkim za uwagę i będę wdzięczna za każdego lajka i subskrypcję.